Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze duele GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Um, takie dachówki, słońce jest tak pomiędzy. Słupy tu niezbyt pomagają. Znaczy tak, na początku pomyślałem o Brazylii. I chyba przy tym zostaję. No bo słupy okrągłe. No dobra, to dam jakoś, nie wiem w sumie gdzie to... A to Kolumbia. Ale on też do Brazylię. Białe autko. Teraz Indonezja, czy tu jakiś taki dach? W kształcie jakby z Sulawesi. Jak miał po samym kształcie gesować. O tu jakby z przodu. Mm, tylko weźmy pod uwagę może coś jeszcze, jeśli tu w ogóle jest coś jeszcze, co bym mógł wziąć pod uwagę. Drewniane płotki, takie gęsto postawione, ale to nie są też te typowe z Sulawesi, bo w Sulawesi byłyby pomalowane. Chociaż nie, te są! Dobra, to idę w Sulawesi. Się na złe płotki patrzyłem. No teraz... No to już takie typowe. Tak bym raczej powiedział, albo tamte. No. Sulawesi. Nie no, raczej to z Łotwy nie jest, bo tutaj taki, powiedzmy, skandynawski domek. Więc albo... No nie wiem, taki styl faktycznie skandynawski. Ale tam z kolei bym widział bardziej jakąś Holandię, Danię, coś takiego. Mm, no, Dania. Indonezja, czy nie? To auto by mogło być. Ogólnie by mi to pasowało. To chyba idę w to. Tylko nie wiem, jaki region dać za bardzo. To trochę problem. Dobra, to dam coś takiego. A to Java. Jedziemy po lewej. No i tam jest chyba napisane slow na drodze. Bardziej chyba Wielka Brytania niż Irlandia.
Tak, Wielka Brytania i trochę zadam, bo prawie dwa tysiące. Chile. I to bardzo ciekawe Chile. Z tym autem to chyba tylko Chile na takiej lokacji. Dobra, e, pytanie, jak nisko zejść. Wydaje mi się, że coś takiego byłoby spoko. Tylko żeby to się nie okazało gdzieś tu niżej jeszcze. Bo mogłoby się tak okazać. Też są jakieś drogi, o tu jest taka jedna. E, czy tylko czy to może być ta? No jak to nie będzie ta, to mam lipę. Co nie? No bo bardziej na południe to nie jest. Pytanie, czy nie przesadziłem i nie dać bardziej na północ. Mogę trochę dać tak w nic. Taki hedge może. No, to tam wyżej. A on dał jeszcze niżej, wow. Czerwone auto. Ruch lewostronny, więc podejrzewam tutaj zachodnią Australię. Tak, na zielono pomalowany słup od dołu. Także to będzie właśnie... Powiedziałem South wcześniej? Nawet nie wiem, co powiedziałem. No chodzi o zachód generalnie. Także nie South. Też te takie pomarańczowe, żółte słupki. Jak znaki mają takie słupki właśnie, to, to jest też tylko zachód Australii. I znowu jestem bliżej, nie wystarcza mi to oczywiście, ale już coraz bliżej do zwycięstwa. Java. Tam dachówka, tutaj też, tylko tutaj blacha. To chyba idę w Java. Tylko jeden dach z blachy, reszta to dachówki. Więc taki chyba nawet solidny guess. Tu takie spore pola, ryżowe chyba. Co też w Javie bardzo często można spotkać. A jednak South Sumatra. Japonia. Eee, szaro-białe reflektory na słupach. To jest ta, no gdzieś tak nie wiem, od Fukushimy chyba i na północ, bez Hokkaido. Generalnie o to wszystko. No i on też to wiedział, ale minimalnie bliżej jestem. Dobra, tutaj e, Central Sulawesi i tam jeszcze północ by mogła być bardziej. Mogę dać wodę. Oczywiście popatrzyłem na tą złączkę tutaj poziomą, która jest tylko, no, e, środkowe Sulawesi, Gorontalo chyba też i tutaj North Sulawesi. I on tego nie wiedział, także to już jest G G.
Północny wschód R P A. R P A oczywiście po tym, że jedziemy po lewej, niebieskie auto z krótką anteną, które zazwyczaj jest właśnie w R P A i tam był słup z północnego wschodu, którego już teraz nie mam jak pokazać. Bardzo ciekawe, w sensie znałem tą drogę chyba kiedyś. Słabo, że kiedyś, <laughs> teraz to nie mam pojęcia. To było... Nie, tutaj? To... Dobra, cokolwiek tak naprawdę, bo tu mała wyspa bez mnożnika, nic się tu nie stanie. Jest taśma czarna po prawej stronie, tak jak w Ganie, ale auto zupełnie inne, no i vibe też zupełnie inny, także to jest ta wyspa Reunion. Francuska wyspa, więc język tu jest francuski, znaki są francuskie, słupy są francuskie, wszystko jest francuskie. Hmm, Indonezja? Jakieś dachy? Chyba dachówka tylko, dobra, no to idę w Javę. No i to była Java. Niewielkie punkty tutaj. Znowu Indonezja? Tak mi to wygląda. Dałbym tu jakąś Sumatrę prawdopodobnie. E, tyle tych palm olejnych. No, akurat Malezja. Ale on dał tak samo jak ja w Sumatrę. Hmm. Chciałbym te znaki z bliska zobaczyć. Blacha, no też by się przydało z bliska zobaczyć. Czy to mogą być Włochy? No takie znaki we Włoszech są, tylko nie tylko. Mm, jakby, no, gdzieś indziej też by to mogło chyba być. Znak nie jest na czarno pomalowany od tyłu. Co może jednak sugerować, że to nie są Włochy. Na pewno nie Hiszpania, Portugalia też. Z tymi znakami. Więc chyba bym dał te Włochy mimo wszystko. Chyba że to jakaś Chorwacja? Też taka opcja jest. No bo słupy nie pomagają. Nie wiem, nic tu nie pomaga już teraz. Eee... No, no mogę dać takie Włochy, może trochę bardziej na południe. Zobaczymy. No bo może się raczej tak zdarzyć, że jakiś znak nie jest pomalowany na czarno od tyłu. Ale to też może być inny kraj po prostu. A nie, to były Włochy.
Żółte na środku, także gdzieś w Ameryce, no tutaj to wiadomo U S A. I czy jakieś tutaj fajne informacje? Blacha. Czy to jest blata z, blacha z Utah? Tak daleko, że ciężko stwierdzić. Tutaj to nie wiem. No na to jest jakiś pasek. Utah, Arizona, tak te dwa bym rozważał Stany. Po samej blaszce. No bo to jest na pewno zachód Stanów. Dobra, dam Utah. I to Utah. Zaraz przy granicy z innymi Stanami. E, niemieckie bolardy. Niewiele się w tej rundzie dzieje, także klikam sobie w napis. A to północ. E, jedziemy. Słońce gdzie? Na pół... No takie niezdecydowane to słońce. Spodziewałbym się tu słońca na, pół... na północy. Bo wygląda mi to jak Nowa Zelandia. Znak niby po lewej postawiony. Gęsto postawione drewniane słupki, więc bardziej północna wyspa. Znaczy, no to taka zasada. Czy to działa, to ja wciąż testuję, nie wiem, <laughs> ale... No dobra, to dam. Na południe dałem tej wyspy na wypadek, jakby to była południowa. Bo nie do końca jeszcze tym płotkom ufam. A to północ i to prawie, prawie maksymalna. U S A. Na pewno wschód. Te drzewa to jest często w Georgii. Te z tymi zwisającymi, nie wiem, liście to to nie są. E, nie wiem, co to tak właściwie jest. No często Floryda, Georgia, to wiem. Tylko że to mi nie wygląda jak Floryda. Jak Georgia może trochę bardziej, ale i tak chyba bym dał bardziej na północ. No zgaduję, że tutaj też te drzewa można spotkać. Nie chcę przesadzić z tą północą. Okej, to było jednak bardziej na południu. Ale guessy bardzo podobne. Niebieskie autko. Blacha zwykła europejska. Takie góry. Jasno odsłonięte skały. No to od razu myślę tutaj o Bałkanach. Tylko w co dokładnie pójść?
Nie wiem, z czego są te ściany zrobione, to by mogło w czymś trochę pomóc. Eee, no bo nie, mógłbym dać Chorwację jako taki bezpieczny guess. Tylko czy ja chcę robić bezpieczne guessy na takim mnożniku? Czy pójść w coś konkretnego raczej? No bo co, Albania chyba nie, Słowenia chyba też. Czarnogóra wydaje mi się, że nie, może Grecja, więc dam niżej. O kurde. O kurde. To trochę pomyliłem strony Europy. Brazylijskie słupy. Nie wiem, czy ta lampa jakaś regionalna o ta? Ta chyba nie, chociaż ten fragment jest taki jakby pomarańczowy. Wiem, że chyba Fortaleza, taka miejscowość na północy, miała takie coś. Ale chyba ogólnie lampy wyglądały trochę inaczej, więc raczej bym w to nie szedł. Jak to będzie to, to będzie śmiesznie. Mm. No nie wiem, nie wygląda mi to jak taka północ, nie? Że jak miał iść w Fortalezę. No nie gadaj. No w sensie, czy to w Teresinie było, już nie pamiętam, ale... No mogłem jednak pójść <laughs> na północ. Teresina, Fortaleza, gdzieś tam. Mm, no ale to nie były te lampy, w każdym razie. Ta roślina, czymkolwiek ona jest, to głównie jest, no, Jalisco i tak, czy Jalisco, nie wiem, jak to powinienem wypowiadać. To jest po angielsku czy po hiszpańsku bardziej napisane. Tajlandia z tymi słupami. Dość czerwona ziemia. Izolatory zwykłe, siatki nie ma, czyli raczej bym szedł tak... No nie wiem, gdzieś tu. Czerwoną ziemię może trochę bardziej na wschód, ale też bez przesady. O, e, mogłem się w sumie zasugerować tym, że były góry. Ale ładnego guessa tutaj zrobił. Indie jest shitcam. I takie nawet, no nawet górki są. Pytanie, czy tutaj iść bardziej w Uttar Pradesh i albo bardziej na północ? Bardziej tu na wschodzie czegoś szukać. Chyba, chyba bym tu był za zachodem bardziej. Ale też nie wiem, w co klikać, bo te góry nie są jakieś bardzo wysokie. Chociaż ten Uttarakhand, nie wiem, wydaje mi się, że mogłoby to tam być. Ech, no jemu się też tak wydawało, to...
Spoko, spoko. Myślimy tak samo. Nawet jeśli błędnie. Eee, U S A? Raczej nic innego. No to taki środek, może trochę na wschód. Tak to jakoś wajbuje. Jakiś Illinois. Uuu. Mocny guess z mojej strony tym razem. I H P nam się prawie wyrównało. E, jedziemy pick-upem, to jest ten follow car Kenny. Także się nie ma co zastanawiać. Znaczy, Rasza, Rasza. Czy to jest jakkolwiek do znalezienia? Wątpię, bo jest village. No ale mam piętnaście sekund na luźny skan, więc może akurat. No, chyba jednak nie. Aha, no to tam nie szukałem. To nawet nie istnieje, to... <laughs> Gdzie ta Rasza, Rasza? Hmm. Ryż, ryż i wszędzie ryż. Tam z blachy dachy. Tu też. E, bananowce. Co z tym? Nie wiem, może dałbym Sulawesi. Bo w Javę bym tu nie szedł. To jest ten brak dachówek. A banany to mi się wydaje, że na Sulawesi są dość popularne. Zakładając, że to Indonezja, ale wydaje mi się, że nic innego to to nie będzie. No dobra, to próbuję z tym, z tym Sulawesi chyba. Rozważyć co innego. Może jakiś Kalimantan, ale... Co, wodę klikać? Chyba nie, chyba zostanę. Po prostu liczę na to, że trafiłem. No i trafiłem. G G. No i to było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.